Państwa, nad naszymi głowami kolejny mistrz akrobacji lotniczej, wielokrotny mistrz świata, mistrz Polski, złoty, srebrny medalista w akrobacji szybowcowej, pan Jerzy Makula. Na co dzień, proszę Państwa, pilot dzisiaj Dreamlinera, kiedyś Boeinga siedem sześć siedem, dzisiaj Dreamlinera i z zamiłowania akrobata szybowcowy. Proszę Państwa, proszę podziwiać to, co on robi, bo w szybowcu nie mamy silnika. Nie możemy sterować mocą silnika przy wykonywanych manewrach, przy wykonywanej akrobacji. Mamy tutaj tylko do dyspozycji właściwości aerodynamiczne aparatu latającego i prądy termiczne. Pilot, proszę Państwa, musi mieć na uwadze przestrzeń, na którą wykonuje akrobację, żeby przy jej zakończeniu znaleźć się w granicach tego lotniska i tu wylądować. Żeby, a żeby przy okazji Państwo mogli te przepiękne y, akrobację powietrzną zobaczyć. Oglądacie akrobację mistrza, prawdziwego mistrza. Ogromny udział w jego powstaniu miał inżynier Margański, przyjaciel naszego muzeum, swego czasu również komentator naszych pikników. Ja z panem Margańskim miałem przyjemność parę lat tutaj pikniki komentować. No, opuścił mnie. No a i teraz robię to sam. W każdym razie, Państwa, gdy tworzono wersję najpierw dwumiejscową tego Foxa, pan Makula został z, y, przy, do programu y, tego prac nad tym szybowcem dołączony przez swoje doświadczenie lotnicze, doświadczenie w akrobacji szybowcowej. Lot odwrócony. Proszę Państwa, to nie jest łatwa sprawa, ten lot odwrócony i to tak długi. I piękne odwrócenie do lotu poziomego. Solo Fox, piękny szybowiec, piękna akrobacja wykonana przez doskonałego pilota akrobacji, akrobacyjnego w akrobacji szybowcowej.